Siemano niezniszczalni, oglądajcie do końca. Pozwólcie, że się wypowiem na temat Mariusza Pudzianowskiego, walka z Hallem. Po pierwsze, Mariusz Pudzianowski to jest pięciokrotny mistrz świata, jak wszyscy wiemy, w Strongman. Dzięki niemu KSW zawdzięcza, co zawdzięcza? Zawdzięcza to, że mają dużą oglądalność i zarabiają wreszcie takie pieniądze. Na Mariuszu Pudzianowskim te KSW stało się po prostu takie bardziej wow niż kiedyś. Bo jeszcze wcześniej nikt nie wiedział, kto to jest Mamed. Nie każdy wiedział, tak? Ale teraz wiemy. Także ja się zastanawiam, Polaczki, dlaczego wy wciskacie gdzieś, gdzie was nie dotyczy. To jest jego sprawa, to są jego pieniądze. Uczciwie uważam, że zarobił i walka powinna być też przerwana, bo dostał w tył głowy, gdzie to jest nieprzepisowe, tak? To zacznijmy od tego. Wy mówicie, że Mariusz Pudzianowski zrobił to samo z Najmanem. To było 15 lat temu, tak? Jak dobrze pamiętam, oglądałem tą walkę jak dziś. Ale i weryfikowałem to kilkakrotnie. Wcale to jest nieprawda. Nie dostał Najman. Najman po prostu się położył, bo go trafił. To jest to samo było z Hallem, który trafił Mariusza Pudzianowskiego. I zawsze Mariusz Pudzianowski powtarzał, że to jest chwila nieuwagi i albo on może wygrać, albo Holem. Przede wszystkim zaznaczam, że Mariusz Pudzianowski chyba wtedy ważył 115 kg, a ponad 150 kg ważył Holem. Dlatego też to zaważyło. Wy, nie wiem jak wy na to rozpatrujecie, Polaczki, bo jesteście zawistni. Czy Mariusz Pudzianowski wam zagląda do kieszeni? Nie, ja zawsze będę za Mariuszem, nigdy nie byłem chorągiewą i zawsze za nim będę. Tu chodzi się tylko o to, że zajmijcie się swoim, zróbcie co najmniej 3/4% tego, co zrobił Mariusz Pudzianowski. Kiedy wy kładziecie się, obracacie się na drugi bok, to Mariusz Pudzianowski już pracuje, wstaje rano i pracuje. Na to ciężko, tak? A wy dopiero się przewracacie na drugi bok. Kiedy wy zaczynacie jeść śniadanie, on już tyle zrobił, że nie jedna osoba, nawet 3/4 tego nie robi. Także gadanie na temat Mariusza Pudzianowskiego, co mu się należy, co mu się nie należy, chorągiewy, tam gdzie wam lepiej zawieje. To jest to samo jak z reprezentacją Polski. Dopóki Polska wygrywa, wy wszyscy kibicujecie. Nie sztuką kibicować wtedy, kiedy przeciwnik przegrywa. Trzeba być do samego końca. Ja zawsze będę za Mariuszem Pudzianowskim i nic to nie zmieni. A wy ludzie się ogarnijcie, bo Mariusz Pudzianowski wam do kieszeni nie zagląda. Będę stał za nim w obronę, bo możecie sobie pisać co chcecie, możecie cisnąć mnie tutaj co chcecie. Ja żadnego komentarza nie usunę.
I możecie to udostępniać. Komu chcecie. Ale ja za Mariuszem Pudzianowskim stanę, bo zawsze chciałem być taki jak on, taki silny, tak? No, ja mimo, że mam 1,60 m wzrostu, teraz ważę 57 kg, tak? No to jak sami widzicie, sami moje filmiki widzą, że ja też potrafię co nieco pokazać, a to jest mój taki, można powiedzieć, Mariusz Pudzianowski autorytet. To jest taki, który od niego brać można przykład. Nie jeden tyle nie zrobi to, co Mariusz Pudzianowski. Także powiem wprost. Ludziska, weźcie się do roboty, zajmijcie się swoim życiem, a nie zaglądajcie do cudzych kieszeni. Bo wy siedzicie na tych kanapach, pierdzicie, a nie jeden by nie wyszedł do klatki z Mariuszem Pudzianowskim. Albo przysłowiowo teraz, wyjdźcie sobie teraz na przykład. On, mimo że jest, jak gadacie, stary, że już powinien nie robić nic, tak? Oczywiście, ale powiem wam wprost. Nie jeden by mu jeszcze rady nie dał, bo jeszcze nie jednemu by tego. A został trafiony Mariusz, więc przegrał. Tyle, co chciałem powiedzieć. Więc Polaczki zawistne, chorągiewy. A ci, którzy, wiadomo, pozdrawiam, niezniszczalny.